Cześć, ja jestem Kasiulcia i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Walking Dead. No i zaczynamy.
Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah, we're okay.
Co tu w ogóle się dzieje? Czekajcie.
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Mhm. Okej, czyli od razu nas dało do tego momentu, kiedy wróciliśmy z tego ratowania tej dziewczyny, które nam się nie powiodło. No ja nie grałam sporo czasu, więc tutaj z tobą nie chcę gadać, tu też nic. Chyba nic więcej nie znajdziemy, co? Nie ma co łazić tutaj. Do tego gościa trzeba może, co? Daga zagadać. A tutaj? O co chodzi?
Story of the century here, huh?
Yeah, and I've got shit for recording equipment. And from the looks of it, there isn't going to be any shortage of first-hand accounts.
You do radio.
That's right. Well, until some piece of shit politicians yank our funding, and I hit the blogosphere.
I better get back to it.
Yep.
Thanks, by the way.
Don't mention it. Just remember what I said.
Yeah, I will.
No dobra. Czyli tak, sprawa wygląda tak, że trzeba wyjść chyba do tej apteki się dostać, co? A gdzie jest nasza Clementine? Może z nią trzeba zagadać, jak ona tam się czuje i w ogóle powiedzieć, że wszystko okej będzie. Cześć, pogadaj ze mną. Jak tam palec?
How's your finger, Clem?
Good. It doesn't hurt so much anymore.
Good.
Aha, chcemy tak powiedzieć.
I know I'm not your dad, but if you need anything, I'm your guy, okay?
Okay, same.
You're my guy?
Oh, no. You know.
We're gonna try to take care of each other.
O.
Yes. Deal.
Let me know if you need anything.
Okay.
No to świetnie. Chodźmy do tego, do Glena pogadać.
How you doing, Glenn?
You know.
Aha, to w motelu, Glenn, co cię tu przywiodło? Co planujesz dalej?
What's your next move?
I don't know. I mean, you guys seem okay.
What about your family?
Yeah, I... I...
Forget it, man. That's your business.
I hate feeling like I can't do anything.
I know the feeling, man.
Wtedy w motelu, Glenn, co cię tu przywiodło? Wtedy w motelu coś tam powiedzmy.
Back at the motor inn.
How can it be that bad so fast?
You know, when things are taken away, people do crazy shit.
I guess, but that's not me. I'm not giving up. Not for anything.
Good, man. Good.
I guess you really wanted that gun.
Seems like.
Why didn't you tell Carly to just give it to her?
Would you have given it to her?
No way.
Then you know why.
Okej.
Try to get some rest.
Huh. Yeah, right.
To jest wszystko. Idziemy chyba do tego gościa tam przy drzwiach, co? No, co się zaplątał? I wyjdziemy na zewnątrz. Ja bym tak proponowała chyba.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Let's have a look around.
Okay. I
Może być problem, co? <laughs> Mam nadzieję, że nas nie zjedzą od razu.
Jesus.
No trochę ich jest, nie ukrywajmy. Ale jakby tak szybko przebiec, jakąś pałkę wziąć. Fu.
think I'm gonna be...
They just...
Eat. As far as I can tell, that's all they care about.
And if one gets you,
They eat you. And whatever's left comes back as one of them.
Fu.
how the fuck?
I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out.
Yeah, I think so too. We better keep it down out of here.
Okej. Otworzyć bramę. A co tu? Pilot jakiś. Aha, wiecie co? Można by włączyć jakiś neon, żeby ich ściągnąć i wtedy przejść, co? Ale rozejrzyjmy się jeszcze wszędzie. A tu co? Aha, wróć z powrotem. Popatrzmy.
Man, that's a hasty fortification job over there.
Yeah, it didn't work.
Did you guys try to get in there and get weapons?
I did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried.
And what happened?
I think they're most of who you see wandering around out there.
That place is full of T Vs and electronics.
No właśnie, byśmy włączyli, to może by, wiecie, ich ściągnęło, co nie? To co próbujemy? A tutaj będzie, żeby to rozwalić łomem chyba, co? Czy tam młotkiem? I co, nie mam baterii?
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
What's that?
It's universal. I could program it to work with those T Vs across the street.
O, zobacz.
Just hope the power's still on.
You can just do that?
No to rób to.
Well, I memorized all the codes when I was in A V. Let's try.
Kiepsko, co? O!
Well fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life.
Who's to say it already hasn't?
No idźcie tam oglądać te śnieżenie. Film dla was idealny.
That got a few of them to take notice.
<laughs> Na wieczorynkę lecą.
But not enough.
Jak niewystarczająco? A co tutaj? O co tu chodzi?
That guy over there has the keys.
How can you be sure?
I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can make.
O, zobacz.
Yeah, I agree. Just need to figure out how to get out there and get them. You wouldn't need long, right?
Nah, just a few seconds.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
No to przecież Distracted tam są. Hmm. Spróbujemy. Najwyżej się cofnie od nowa. Ale oni przyjdą, jak zacznie walić. Ups.
Awesome. Now to distract those things. Carefully.
No a jak mam odwrócić ich uwagę, gnojku? Pogadaj. Eee... Mm.
Those things like T V.
Or at least the sound of it. If they were louder, we might be able to clear the street.
A jak zrobić, żeby było głośniej?
Those T Vs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Okej, ludzie, no trzeba chyba wyjść stąd, bo co innego zrobimy? Nic więcej chyba tutaj się nie da. Ten idzie, gnojek. Mogliśmy poczekać, aż on się odwróci, co? Eee, strach. Nic nie możemy więcej zrobić? Kurde, odstąp! Idź stąd! Czekajcie, bo czekam, może aż wyjdzie. A nie możemy się ruszać. Bo co ja mam zrobić?
A few seconds of searching and we'll know if he has the keys.
Jak ja się nie mogę ruszyć? Co ja mam tu stać? Czekać? No kurde, gościu. Cegła! Rzucić gdzieś, żeby oni tam poszli może? Albo w szybę? Rozwalić, żeby hałas był? Chyba tak. Trafisz?
No. I alarm się rozwyje, co? No pięknie, goście. Idźcie, idźcie na wieczorynkę teraz. Dobra, no to już lecimy, lecimy, lecimy.
Now's the time.
Mogę się ruszać? Nie mogę dalej. Ach, biegnij, okej.
Be careful.
Keep an eye out, will you?
Ale jak powoli idzie, no biegnij tam. Tylko się tak skradaj. Znaczy, biegnij na kucaka. <laughs> Mam nadzieję, że to nie jakiś zombiak. Ach, zombiak. Ro- rozwal mu łeb, czy nie? Może brat to twój?
Hey, bud.
No właśnie, może to brat. Rodzony albo...
I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them.
Aha, brat.
So, yeah. I'm gonna assume that's what happened.
O Jezu.
Did you find them yet?
Give me a second! I'm sorry, man. I'm sorry I wasn't here. But knowing you were to take care of them tomorrow, that helped.
No rozwal go. Eee, fu. No co? Nie trafiłeś? O fu, Boże, czy ja muszę tak naprawdę? Fu, Jezu Chryste, no żeż... Obrąbię mu ten łeb? Czemu nie możesz w czaszkę walnąć, tylko gdzieś tu w szyję go walisz? O właśnie, fu. Dobra, fu, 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 fu. Dobra. Mam nadzieję, że już nie, nie obudzi się. Masz kluczyk? Okej, spierdzielamy stąd.
There we go.
Dobra, ale...
Holy crap!
No Lee, rusz dupkę.
Run!
Już tyle czasu tam siedział, że wiecie co. No biegnij, teraz wszyscy nad bramy się rzucą. Nie macie już nawet klucza, kłódki. No słabo to rozegrałeś, chłopaku, ci powiem.
Man, that was close.
But we did it. It's all that matters. Got the key.
Dziadek, jak się czujesz?
Great.
Aha, świetnie.
Oh, you're amazing. Let's get in there.
Okej, lecimy do tych drzwi, nie?
That's the door to the pharmacy.
Do...
We should be able to find pills for Larry in there.
Okej. Co?
Oh, no.
Alarm? Przecież mieliśmy klucz.
We gotta hurry.
Hmm. A teraz siedzę śrubokrętem w plecach. Trzeba będzie jej wyrwać ten śrubokręt i trzymać. No ładnie. Trzeba spierdzielać, słuchajcie.
Duck, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here.
You got it.
Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then.
Panika.
And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Here you go.
Guys, that door's not locked anymore.
Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Eee.
Stay away from the windows.
Trochę problem. A jakąś deskę tam wsadzić? Trzymaj, trzymaj.
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
We will make it through this!
Doug, if we don't make it through this, you should know.
<gasps> Trzymaj, trzymaj, trzymaj!
I should know what?
Huh?
You said I should know.
O fuck, musimy spierdzielać stąd.
Are you sure?
Shit!
Oh, shit! Okay, then.
Do, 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 do biura, do biura, do biura.
Clementine, can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Okay.
Ej, stresuję się.
Did you find anything?
Nothing! Wait!
That window is screwed.
Go!
Właśnie, dlaczego oni od początku nie wsadzili coś między te drzwiczki? Ku, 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 ku. E, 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 e. Dobra, było Q E.
I found something!
No weź to, dobrze, włóż to. Okej, mamy to. Mam nadzieję, że ci nikt nie podrapał. <gasps> Zjedzą go, zjedzą go! O nie! Pomóż! Amunicja jest tam, amunicja jest tam. No dajcie mi kierować! Kogoś muszę uratować, ją albo jego. Na stówę, to jest ta decyzja cholerna. Uratuj Douga. Uratuję cię. Niestety. Ty strzelasz dobrze.
Oh my god! A my...
No! Get him off of me!
Aj, w cholerę! Fuuu! Co za okropne rzeczy!
Oh my God.
Let's go!
They got Doug.
<gasps> Uuu, biegnij w mordę, to śrubokrętem jo!
They...
No, uciekamy. Coś cię za nogę złapie.
I'm not coming with this, you son of a bitch!
Co?
No!
O ty gnoju! Nie wiem, gdzie klikać. Oh my god.
I'm not letting somebody else get eaten today. Especially a good friend.
Dobrze, że nam pomogłeś. Ale ten dziad, ja tego dziada rozwalę, łeb mu rozwalę. Co za cham, prostak, frajer. Oh. Stary piednik, my dla niego do apteki się dostajemy. Co za gnój.
When I packed them up, I said, oh, these are going to be important.
Oh man, Clementine, it was so awesome.
Jesteśmy w tym motelu, co? Co tam tą babkę ratowaliśmy chyba? Czy, czy gdzieś w ogóle indziej? Traveler, chyba tam. Biedny Lee. Nie dość, że brata zabił, to jeszcze dziad chciał go zabić. Stary piednik. Ach, co tam, Glenn?
Hey, Glenn.
I think I need to go.
To Atlanta.
Yeah, I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Sounds like nobody knows what's happening there. When we left a few days ago, could have gone either way.
I gotta take my chances.
To nie jest dobry pomysł, żeby się rozdzielać, ale no.
Hmm. Nie wiem. Teoretycznie to jest zła decyzja, bo nie powinniśmy się rozdzielać, ale z drugiej strony, jak ja bym miała gdzieś tam przyjaciół, czy tam rodzinę, to też bym tam poleciała, wiadomo.
I think you're making the wrong call.
Maybe, but I'd rather make the wrong call and know than make the right call and not.
Ma rację.
I respect that.
You guys be safe.
We'll try.
Jedziesz? Czy zostajesz? Jedzie. Może jeszcze wróci do nas kiedyś, zobaczymy. A ten stary tam stoi z tyłu, bym mu w mordę walnęła, piąchą albo butem, łokciem, piętą, czymkolwiek. Dobra, chodź podziękujemy temu może, co? Że nam uratował życie.
Hey, kid.
Close call back there.
Thanks for picking me up.
No problem. We have to take care of each other.
No, jesteśmy
Yeah, we do.
Hey, about Clementine.
dłużnikami jego.
Yeah?
Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her.
You did.
Well, I still think that's true. But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine.
Thanks, Kenny.
You got it.
No, Ken jest spoko. Tam do Kennego nigdy nic nie miałam. Ken jest okej. Dobra, co tu jeszcze? Mm, tam chyba nie możemy iść. Zaraz do tej baby pójdziemy, niech ona nam podziękuje. No. Cześć, detektywie, prezesie.
How you doing, Carly?
I'm okay. You know, considering.
I do, yeah.
I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we?
I don't think so. It happened pretty fast.
I know it's stupid. We just met, and he was such a... It's just that I think that I liked him.
O.
Well, I'm sure he liked you too.
<laughs> You better have.
<laughs>
Anyway, I'd rather be alone, I think.
I understand.
Wait, Lee?
What is it?
Jakie oczy zrobił?
How did you choose? We both needed you. You picked me.
O nie, nie chcę odpowiadać na to pytanie.
I was gonna help you both.
But you helped me first.
Yeah, I did.
I just wish we both could have made it, you know?
Me too, Carly.
No chcieliśmy, ale no co ja wam poradzę, no tak wyszło. Chodźmy do Clementine, do dzieciaków, co tam u was? Ten zarywa nasz klemcie, a o ty! Ja ci dam.
The Jumatron had this minigun on his shoulder.
Ty! Się nie patrz!
It's all like pow, pow, pow. I thought Super Dinosaur was toast. But you know what? He wasn't. Oh, and then...
Hey, Duck, uh, you want to cool it for a minute?
Okay, sorry.
I'm sorry there's uh, not a lot of kids here.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
I was there, though.
I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one.
Oh, I'm sorry.
Thanks. I know I need to be tough. I'm just sad. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad.
No.
And now they're gone. It's gone.
Maybe we can find you another one.
I'll just keep this one, I guess.
Lee, come here for a second.
Hmm.
Wyjdź ty!
Let me go deal with this.
Jezus, z nim gadać nawet nie chcę.
Oh man, Clementine, another thing.
Bo mu walnęła w mordę.
What do you want?
You like my daughter?
Lol.
Her dad tried to kill me, so...
Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer. And so will everyone else if you go near her.
A niech się dowiadują, ty gnojku.
You hear me? I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, <laughs> you watch your ass.
Co za ciul.
Hey, Lee, do you have a second? My dad would be dead if it weren't for you.
That guy Doug is dead because of me.
You can't be like that. You're only one man.
I don't know.
We're lucky to have you.
Co za melodyjka? Jakieś coś się dzieje?
I hope that's the sound of us winning this thing.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch. We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
Ja bym się nie spodziewała wojska.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
Um, no tak, światło właśnie. Jak gdyby nie ma już światła. <laughs> Mm, widzicie, ciąg dalszy nastąpi. Świetnie.
Kolejne żywe trupy. Aha, czyli słuchajcie, wchodzimy do drugiego epizodu, jak gdyby?
I thought we'd be fine if we survived the walkers. Never expected they'd starve us out.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak.
You don't owe me anything, Carly. How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
We gotta get food, Lee. Soon.
O, coś ludzie.
I'm Andrew Saint John. We're from the Saint John Dairy.
It's beautiful.
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war.
The walkers don't worry me as much as the bandits.
You fucked with us!
Kurde, co się będzie działo? O nie, co się będzie działo? Co to ma być?
You never liked my dad. Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him.
This isn't happening.
No more, please! No more, please! Please, please!
Yy, słuchajcie. Zapowiada się tak, a nie inaczej. Okej, słuchajcie, przeczytajmy to. Honesty. Okłamaliśmy Hershela. trzydzieści sześć procent. Kogo uratowaliśmy? Ducka czy Shona? czterdzieści dziewięć procent. To kurde, jesteśmy w mniejszości. Zawsze. A gdzie jesteśmy? O, tu jesteśmy na, na końcu. Lojalność. Site z... A, strona Kennego, tak? czterdzieści osiem procent. Aha, Irene. Która to jest Irena? Ach, to ta babka! Czyli czy daliśmy pistolet dla Iriny? pięćdziesiąt pięć procent postąpiła tak jak my, czyli odmówiliśmy tego pistoletu, czy tam broni. I kogo uratowaliśmy? Daga czy Carly? I siedemdziesiąt sześć procent uratowało Carly. No, spoczko. No dobra, kochani, wiecie co? Będziemy na tym kończyć ten odcinek. Zastanawiam się, co będzie, jak kliknę kontynuuj. W ogóle nie mam myszki na ekranie. A jest, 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 jest. Nie, nie ma. What? Dobra, zastanawiam się, co będzie, czy od razu zacznie się filmik na nowy jakby epizod, czy co, więc wolę tego na razie nie klikać. Tutaj się z wami pożegnam i zapraszam was już na kolejny odcinek, który będzie już jakoś na początku następnego tygodnia, postaram się wam wrzucić. Ten był taki krótki, po, ponad dwadzieścia minut, z tego względu, że no nie wiem, kiedy jakby epizod się zakończy, wiecie. Nie oglądałam tej gry nigdy i, i nie, nie wiem dokładnie kiedy, więc idę na żywioł. No dobra, kochani, także ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do następnych odcinków, trzymajcie się ciepło i cześć!